To było prawdziwe święto pianistyki. Szesnaścioro młodych pianistów wzięło udział w drugim warmińskim konkursie chopinowskim dla dzieci i młodzieży. Wydarzenie organizowane przez Państwową Szkołę Muzyczną pierwszego stopnia w Lidzbarku Warmińskim w ubiegłym roku odbyło się w warunkach pandemii, bez udziału publiczności. Tym razem już nic nie stało na przeszkodzie, by finalistów posłuchać na żywo w sali koncertowej lidzbarskiej placówki.
Przyjechało dwóch uczestników, którzy otrzymali najwyższe nagrody na bardzo prestiżowym ogólnopolskim konkursie pianistycznym w Koninie, konkursie o długiej tradycji sięgających lat osiemdziesiątych. Młodzi adepci sztuki zaprezentowali bardzo wysoki poziom pianistyczny i bardzo dużą wrażliwość na dźwiękowe aspekty wykonawcze.
Niesamowicie się cieszymy, że, że, że właśnie wracają do nas ci uczniowie i mogą się dalej rozwijać. No, cóż więcej trzeba, no, jestem po prostu szczęśliwy.
Szymon Gośliński rozpoczął naukę w wieku pięciu lat. Teraz ma siedem i uczy się w Zespole Szkół Muzycznych w Słupcy, w klasie fortepianu pod opieką Danuty Gościńskiej. To właśnie on zdobył serca jurorów swoim wykonaniem utworów Fryderyka Chopina.
Mnie urzekło przede wszystkim w tym, w tym młodym artyście ta niesamowita naturalność. Naturalność, dziecięca naturalność, niespotykana. No i, i samo to, że w tak młodym wieku można tak, tak dużo zrobić, dla mnie to jest po prostu niepojęte. A przy okazji, no jakże mocno przypomina naszego wielkiego kompozytora Fryderyka Chopina.
Szymon od zawsze lubił słuchać muzyki. Muzyka Chopina jest mu szczególnie bliska. Jest, jest z nią blisko, osłuchany, lubi i lubi jej słuchać. Więc bardzo, bardzo chciał grać tą muzykę, właśnie te utwory. Początkowo było to trudne, jednak jego zaciętość, jego wytrwałość i ciężka praca doprowadziły go tutaj do tego miejsca.
Jury konkursu w tym roku postanowiło przyznać wyjątkowo dwa pierwsze miejsca. Zdobyli je Szymon Gośliński oraz Piotr Tymura. Dla tak młodych pianistów konkurs chopinowski to wielkie wydarzenie i szansa na otwarcie im dróg do wielkich sal koncertowych.
Na pewno radość i determinacja do dalszego rozwoju. Czuję dumę, że jestem Polakiem i że gram utwory polskiego kompozytora.
Laureatami drugiej i trzeciej nagrody zostali Bartosz Wątroba i Filip Kauch.
Na pewno trzeba dobrze czuć muzykę, bo bez tego to nie ma po prostu dobrego grania Chopina. Tak naprawdę i trzeba ją dobrze poczuć i zrozumieć skąd, no, w jakich to było latach, gdzie Chopin wtedy był i co przeżywał.
Bardzo trudno jest taki uchwycić charakter Chopina i nie chodzi tylko o trudność techniczną, ale jest bardzo trudno mm, zagrać go nie tylko poprawnie, ale także wydobyć wszystkie szczegóły i takie smaczki.
Młodzi pianiści zagrali na wyjątkowym instrumencie. Fortepian renomowanej włoskiej firmy Fazioli został wykonany na potrzeby szesnastego konkursu chopinowskiego w dwa tysiące dziesiątym roku.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy go właśnie w ten sposób wykorzystywać, że największe talenty, te młodzieńcze, mogą właśnie na tym instrumencie grać. Na tym samym, na którym, na którym największe sławy muzyki światowej, pianistycznej grały.
W konkursie przyznano też nagrody specjalne dla najmłodszego uczestnika, którym był Szymon Gośliński, oraz dla najlepszego uczestnika z Lidzbarka Warmińskiego. To wyróżnienie powędrowało do Lidii Szymanowskiej. Partnerami konkursu po raz kolejny były Lasy Państwowe, miasto Lidzbark Warmiński oraz powiat lidzbarski.
Chopin to jest muzyczna, muzyczna opowieść o polskiej przyrodzie, to jest muzyczna opowieść o lesie, również o tym. Tam widać, widać, widać inspirację, wielkie inspiracje polską przyrodą. No nie mogliśmy ominąć okazji, żeby chociaż w jakimś zakresie uczestniczyć w, we wsparciu, w organizacji tego konkursu.
Szacuje się, że to jeden chyba z najlepiej rokujących koncertów chopinowskich o tej o randze takiej młodzieżowej i dziecięcej. Wirtuozja i umiejętności są takim, tak, tak wysoko oceniane przez jury i myślę, że przez nas słuchających niesamowita rzecz.
Kolejny warmiński konkurs chopinowski dla dzieci i młodzieży już za rok.